Zwykły pokój, zwykły dom, zwykła sofa, zobacz sam.
I nikt nie spodziewa się, że cyferki żyją tam!
Jeśli tylko dasz im znak, to dzielnie skoro świt, ruszają całe rzędy cyfr. Gdy pojawią się kłopoty, to zawołaj cyfrę swą. Pomoże ci, gdy pecha masz i sytuację złą. Gdy niełatwe masz zadania i brakuje rozwiązania, już cyferki w drodze są.
Supercyfry.
Już cyferki w drodze są.
Dzisiaj chciałbym poćwiczyć grę w szacowanie. I...
Jejciu! Ja też chcę, ja też chcę!
Dobrze, nauczę cię tej gry. Nazywa się szacowanie.
Znam tę grę!
Wiesz, co to znaczy oszacować?
Nie.
To znaczy domyślać się. Musisz spojrzeć i pomyśleć. Uważaj. Czekam, żeby zobaczyć, ile jest rzeczy i... To chyba blisko mojej liczby. Około sześciu. Tak, w przybliżeniu jest sześć kropek.
Czekaj, czekaj! Tu jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć kropek, a nie sześć.
Nie powiedziałem, że chodziło dokładnie o moją liczbę, tylko o sześć w przybliżeniu. Może być sześć albo ciut więcej lub ciut mniej.
Sprytnie.
Chciałabyś spróbować?
O tak. No dobrze, rozumiem. To może być moja liczba, albo ciut więcej, albo ciut mniej.
Gotowa? Start! Trójko, to nie musi być dokładnie twoja liczba, tylko w przybliżeniu.
O tak! W przybliżeniu trzy. Jeden, dwa, trzy, cztery. Czyli tylko odrobinę więcej niż trzy.
Tak trzymaj!
Tak! Oszacować! Oszacować!
Może spróbujemy razem?
Tak! O! Chcę grać w szacowanie!
Później ktoś potrzebuje pomocy.
Agenci nas wzywają.
Tu agent dwadzieścia osiem. Dzieje się coś niedobrego.
Weźmiemy się do tego.
Ten chłopiec ma kłopoty.
Chwileczkę, zaraz włączę ekran.
Chłopiec potrzebuje czterech części, by ukończyć konstrukcję, ale nie jest pewien, która kubka zawiera tyle elementów. Ponieważ nie może się zdecydować, części dziwnie się zachowują.
Rzeczywiście.
Jak się nie uspokoją, to on nie skończy tej konstrukcji.
Zaraz tam kogoś do was wyślemy.
Dziękuję.
Może ja polecę.
Dobra, przygotuj się do startu.
Hej, mamy kłopot, ktoś musi iść, by trudny problem rozwiązać dziś. Kto jest gotów, kto lecieć ma chęć? Kogo wyślemy?
Numer pięć!
Powodzenia, piątko!
Sprawdzam pokój. Zaczekaj, ktoś tam jest.
Pozwól mi zadzwonić do drzwi.
Dobra, dzwoń.
Nikogo nie będzie za drzwiami.
Teren wolny.
Uwielbiam to robić.
Startujemy!
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero!
Szukam piątki do lądowania. Jest piątka.
Wszystko w porządku?
Tak, dzięki.
To dobrze, bo czuję, że problemów jeszcze przybędzie.
Na budowie dzieją się dziwne rzeczy. Pani wie, że potrzebuje sześciu gwoździ, ale nie może określić, która kubka zawiera odpowiednią ich liczbę. Nie umie się zdecydować, a gwoździe jej w tym nie pomagają.
O co tu chodzi?
Chyba już wiem. Patrzcie.
Ojejciu, to problematyk!
Jestem pewna, że to wszystko jego sprawka.
Potrzebujemy informacji o problematyku.
Wyświetlam dane.
Naukowy problem mam. Tak, tak, i wam go dam. Gdy zechcę, pluję nim. Pluję nim. I problemy wywołuję, bo lubię to, pluję wciąż.
Pewnie na tę panią spadł śluz i stąd jej kłopoty.
Tak, patrzcie. Ona nie wie, której kubki gwoździ ma użyć, przez co gwoździe dziwnie się zachowują.
Kolejne kłopoty.
Kogo spotkały tym razem?
Pana z balonami.
Widzicie ten śluz?
O nie!
Wie, że potrzebuje do występu około sześciu balonów, ale nie może określić, czy tyle ma.
Jest w prawdziwych tarapatach. Biedaczek.
Jest więcej problemów. Nauczycielka nie wie, czy wystarczy jej dzieci do pomocy.
Śluz! Śluz jest na niej!
Potrzebuje około czworga uczniów do pomocy przy kwiatach w ogrodzie, ale nie może wybrać odpowiedniej grupy dzieci.
Ojejciu, nawet nauczycielka ma problem.
Jeśli zaraz się nie zdecyduje, dzieci zaczną się dziwnie zachowywać.
Masz rację, patrz. Biedna pani.
Piątko, musimy pozbyć się tych kłopotów.
Tak, wiem. Jeśli nie powstrzymamy problematyka, wszystko może się zdarzyć. Chcesz zjeść mniej więcej cztery kanapki i nie możesz się zdecydować, na którym talerzu tyle się znajduje. A wtedy kanapki zaczynają się dziwnie zachowywać. Albo gdybyś potrzebował trzech roślin, ale nie mógł się zdecydować, w której donicy rosną trzy, to rośliny też mogłyby zacząć się dziwnie zachowywać. A gdyby tańcząca krowa potrzebowała czterech butów, ale nie mogła wybrać właściwego zbioru, buty mogłyby dostać bzika. Musimy pozbyć się problematyka.
Agenci, macie pomysły?
Kłopot w tym, że nikt nie może się zdecydować i wybrać tylu rzeczy, ilu potrzebuje.
Trzeba im pomóc podjąć decyzję.
Chwileczkę, chwileczkę. A co z naszą grą w szacowanie?
To nie czas na zabawę, trójko.
Wiem, ale myślę, że oni mogliby oszacować potrzebną im liczbę.
Tak, to jest pomysł. Chyba warto spróbować. Wyślijmy im moc łamiłebka.
Ja to zrobię, ja, ja, ja!
Jeśli nie wiesz co i jak, to łami łebek da ci znak, bo łami łebek problem bada i w potrzebie wam pomaga. Sławy swej jest wart już start!
Zacznijmy od gwoździ.
Oszacuj, oszacuj!
Zaczęła szacować.
Ona potrzebuje sześciu gwoździ.
Sprawdza, czy ma sześć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Jest ich o jeden więcej. Całkiem nieźle, proszę pani.
Piątko, teraz pomóż innym.
Dobrze.
Trójko, potrzebna moc łamiłebka.
Oszacuj!
Teraz pomóżmy panu z balonami. Użyję mocy łamiłebka. Oszacuj! On oszacował, że potrzebuje sześciu balonów.
I ma ich około sześciu.
Inni też potrzebują pomocy.
Oszacuj i przelicz jak chcesz. Tak!
Nauczycielka szacuje. W tej grupie jest około czworga dzieci. Można policzyć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, piątka dzieci. Bardzo blisko czwórki, której potrzebowała. Świetnie to oszacowała.
Pięć, pomóż teraz temu chłopcu.
Musi on z grubsza oszacować, w której grupie są cztery części. Sprawdza swój wybór. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Blisko czwórki.
Brawo, piątko! Udało się! No to szacowanie zakończone.
Pozostał nam jeszcze jeden kłopot. Problematyk.
Jak możemy powstrzymać problematyka od dalszych wybryków?
Skoro szacowanie rozwiązało inne problemy, wypróbujcie to na problematyku.
Racja, Piątko, musisz sprawić, by problematyk wypluł kilka kropel śluzu.
Wtedy oszacujemy, ile ich jest.
Dobra, spróbuję go sprowokować.
Bądź ostrożna.
A wy bądźcie gotowi, by oszacować, ile jest kropli. No, problematyku, zaraz oszacujemy, ile śluzowych kropli z ciebie wyleci.
Nie spodobało mu się.
No dalej, zielony glucie! Popluj trochę, a my będziemy liczyć.
Przygotujcie się do szacowania.
Wysyłam moc łamiłebka!
Szacuję to na około pięć kropli.
Chyba trafiłaś.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Doskonale oszacowałaś.
Ha, ha, glucie!
Oj, zdenerwował się.
Oszacuj, oszacuj!
Ile teraz jest kropli?
Około dziesięciu.
W przybliżeniu dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Bardzo blisko.
Świetnie oszacowane.
Zaraz go pokonamy.
Złości się coraz bardziej.
Jest mocno przeciążony.
No, to przez jakiś czas będziemy mieli z nim spokój.
Tak!
Tak! Wracaj do domu, Pięć!
Hurra!
Można lądować.
Zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć!
Brawo, piątko!
Ale on był oślizły.
Zobaczmy to na ekranie. Wszystkie części się pomieszały.
Piękne są te gwoździe. Chciałabym mieć ich trochę.
Ja bym chciał tamte balony, całkiem oszalały.
Tamte dzieci też się trochę dziwnie zachowywały.
Nie chciałabym być na miejscu tej nauczycielki.
Ale już wszystko w porządku. O, szacuj.
Wszystko oszacowaliśmy i po kłopocie.
I tak jest lepiej.
Nawet dzieci się uspokoiły.
I pozbyliśmy się problematyka.
Dobra robota, piątko.
Zielony glut nie miał żadnych szans. Start! A! Kto wsadził to tutaj?
Oszacuj to.
Nie za blisko mojej liczby trzy. Szacuję, że wypadła jedna oślizła klucha. O tak, miałam rację. Jedna.
Pamiętajcie, bywa, że trzeba coś szybko oszacować. Potrafilibyście? Bądźcie na to przygotowani. W razie czego super cyfry wam pomogą. Oszacujcie, ile to jest.
Powodzenia!
Wersja polska na zlecenie B B C Worldwide Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Tomasz Kurzyca. Dźwięk Joanna Włodarczak. Montaż Paweł Siwiec. Kierownik produkcji Agnieszka Wiśniowska. Teksty piosenek Andrzej Brzeski i Janusz Onufrowicz. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol.